Nazywam się Switlana Oleshko. Jestem reżyserką, jestem dyrektorką Teatru Arabeski w Charkowie. Jestem uchodźczynią. Do Warszawy przyjechałam z jedną walizką, którą spakowała już w dwa tysiące czternastym roku, po wybuchu wojny rosyjsko-ukraińskiej. Przyjechałam tu rok temu przerażona i zdezorientowana. Rok temu, dwudziestego siódmego marca, teatry, teatry w Polsce wywiesili na swoich gmachach napis „Dzieci”. Nie sposób nie docenić tego pięknego, politycznego i teatralnego gestu wsparcia dla najbardziej znanego ukraińskiego teatru, teatru w Mariupolu, który został zbombardowany przez Rosjan. Był to symbol wsparcia dla wszystkich Ukraińców. Ubiegły rok dał nam nową wiedzę o teatrze. Dowiedzieliśmy, że teatr może być też schroniskiem, kryjówką, hostelem, wolontariackim ośrodkiem. Dla mnie osobiście od roku teatr jest domem, dosłownie. Od roku mieszkam i pracuję w Teatrze Polskim w Warszawie. Kiedy przyjechałam, pracownicy teatru przynosili mi ubrania, jedzenie i książki. Trudno o tym mówić bez łez wzruszenia. Przywrócono mnie do życia zawodowego. W ubiegłym roku rezydentami Instytutu Teatralnego imienia Zbigniewa Raszewskiego zostało oprócz mnie jeszcze pięćdziesiąt dwóch ukraińskich twórców. W ankiecie, którą musieliśmy wypełnić, pytano nas, czego byśmy chcieli. Odnowić siły i równowagi psychologiczne, podnieść kwalifikacje, oglądać spektakle lub stworzyć nowy projekt. Myślę, że każdy z nas potrzebował wszystkich tych rzeczy. Jaki był dla teatrów polskich ubiegły rok? To był rok niezwykłej solidarności. Rok otwarcia się na teatr ukraiński, ukraińską kulturę. Teatry polskie poznały więcej ukraińskich aktorów, reżyserów, dramatopisarzy, bliżej, na żywo. Wydaje mi się, że zaczęliśmy wspólnie tworzyć nowy język teatralny, nową przestrzeń, wspólną przestrzeń kultury. My, twórcy ukraińscy, opowiadaliśmy na polskich scenach o naszej wojnie. Mówiliśmy prawdę, mówiliśmy głośno, po polsku. Słuchaliście nas, słyszeliście nas, może po raz pierwszy w historii.
Inspicjentka teatru imienia Arnolda Szyfmana, nie kryjąc łez, mówiła mi, że nie może spokojnie patrzeć na ujęcia zbombardowanych ulic Charkowa, zniszczonej przez Rosjan kamienicy Kijowa i Lwowa. Ona pamięta te ulice, bo chodziła nimi podczas wyjazdu na Ukrainę ze spektaklem Shakespeare Forever. Te ulice nie są dla niej obce, jak dla mnie już nie są obce ulice Warszawy. Andrzej Seweryn wciąż gra tu swojego Szekspira i porównuje Henryka Piątego do prezydenta Zielińskiego, a walki sił zbrojnych Ukrainy do zwycięstwa Anglików nad Francuzami. Aktorka Agnieszka Przepiórska wyznaje, że w monodramie Ginczanka przepis na prostotę życia inaczej już gra swoją rolę. Dla niej Kijów, Lwów, Równe już nie są nazwami obcych miast, w których mieszkała jej bohaterka. Tam znów mordują Ginczanki. Nowy Teatr w Warszawie, oprócz tego, że zorganizował hostel i bezpłatne obiady dla uchodźców, dał nam święta i nadzieję. Dosłownie. Właśnie w Nowym Teatrze świętowaliśmy Boże Narodzenie według naszej prawosławnej tradycji. Było nas bardzo dużo. W sztuce Klątwa aktorka w finale mówi, że to, co się dzieje w teatrze, to zawsze fikcja, a nie realne życie. Ironia losu, kiedy oglądałam ten spektakl właśnie w tym momencie, podczas monologu o tym, że w teatrze wszystko udajemy, u jednego z widzów zaczął się atak padaczki. Aktorzy musieli przerwać spektakl, żeby wezwać karetki i pomóc widzowi. Wydaje się, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku życie i teatr były tak blisko siebie, jak nigdy wcześniej. Polskie teatry ratowali ukraiński teatr. Dziękuję.